Patryk Bandura Bandurski.
Bandura po raz trzeci w organizacji Fame wygrywał pojedynki z Szeligą, wygrywał z Alanem Kwiecińskim w boksie, natomiast ta poprzeczka idzie zdecydowanie w górę. Liczą na małe rękawice, będą duże rękawice, ale będzie także mógł liczyć na wsparcie kilkutysięcznej publiczności. Dzisiaj przedsmak tego, jak gorące mogą być jutro trybuny w Prezero Arenie w Gliwicach. Obóz przygotowawczy życia, natomiast zobaczymy, czy to wystarczy na Tomasza Adamka już jutro podczas gali Fame dwadzieścia jeden. Już Bandura po media treningu, a na scenę zapraszamy debiutanta w organizacji Fame.
Tomasz Góral Adamek.
Widział już wszystko w boksie zawodowym. Mistrz świata dwóch kategorii wagowych, junior ciężkiej oraz półciężkiej. Zdobywca pasa magazynu The Ring, ale także pretendent do tytułu mistrza świata w kategorii ciężkiej. No tutaj próbka umiejętności na tarczach u jego szkoleniowca Gasa Karena. Tomasz Góral Adamek to jest człowiek, który jeśli chodzi o rzemiosło pięściarskie, wzniósł się na sam szczyt. Jutro w wieku czterdziestu siedmiu lat zadebiutuje w klatce organizacji Fame. Dystans nieco krótszy niż klasycznie w walkach Tomasza, bo tylko trzy rundowy. To może działać na korzyść Patryka Bandurskiego. Zobaczymy, jak zareaguje właśnie na ten dystans. Trzyrundowy już jutro w pojedynku Tomasz Góral Adamek. Zawsze powtarza Góral, że jak jest szybki, to wygra z każdym, a chyba tej szybkości dzisiaj na media treningu nie brakowało. Tomasz Góral Adamek już po media treningu na gali Fame dwadzieścia jeden. Dziękujemy serdecznie. Jeszcze ceremonia ważenia, panowie, przed wami, także zachowajcie.
Patryk Bandura Bandurski.
Niepokonany po raz trzeci w organizacji Fame, naładowany piekielnie pozytywną energią. sto siedem kilogramów, dwieście gramów, to jest oficjalna waga Bandury przed walką wieczoru na gali Fame dwadzieścia jeden. A my na scenę zapraszamy jego utytułowanego rywala.
Tomasz Góral Adamek.
sześćdziesiąt walk zawodowych, były mistrz świata dwóch kategorii wagowej, junior ciężkiej i półciężkiej. Pretendent do tytułu mistrza świata kategorii królewskiej w boksie zawodowym Tomasz Góral Adamek, sto cztery kilogramy, sto gramów. To oficjalna waga Górala na debiutancki pojedynek na zasadach boksu w dziesięciouncjowych rękawicach na dystansie trzyrundowym z Patrykiem Bandurą Bandurskim. Nie, tu nie będzie gadki. Tu nie ma na to czasu, tu trzeba poszukać jeszcze spojrzenia z przeciwnikiem. Bandura czy Góral? Piekielnie doświadczony zawodnik z dwoma tytułami mistrza świata w dwóch różnych kategoriach, czy jednak zawodnik, który chce spełniać swoje marzenia. Bandura czy Góral? Góral czy Patryk Bandurski? Odpowiedź już jutro podczas gali Fame dwadzieścia jeden. Patryk, słówko do ciebie, bo ty spełniasz marzenia, ty chciałeś doprowadzić do tego starcia i mam wrażenie, że dopiero do ciebie to dociera, że jutro do tej walki dojdzie, bo to jest no, amerykański sen, można powiedzieć wprost, chociaż w Ameryce to Tomek toczył swoje pojedynki. Tutaj w trzeciej walce masz okazję zmierzyć się z wielkim czempionem. Ty już spełniłeś swoje marzenie, natomiast jutro można postawić jeszcze kropkę na D. To by była historia niebywała.
No na pewno jestem dowodem na to, że e, nieważne skąd jesteś, jesteś w stanie spełnić nawet tak e, pojebane marzenia jak to. E, Dotrze do mnie jutro, chociaż już dzisiaj to czuję. Chcę dać naprawdę mocną walkę, żeby została zapamiętana na bardzo, bardzo długo. No i jeżeli chcesz być legendą, to musisz pokonać legendę i ja właśnie takimi rzeczami w moim życiu się kieruję, więc y, jutro robię wszystko, co do mnie należy.
To jeszcze, Patryk, pytanko to face to face z Tomkiem Adamkiem, bo chciałeś mocno spojrzeć głęboko w oczy, natomiast no, Tomasz Góral Adamek to jest człowiek, który nie ma emocji. On chyba, on chyba nie reaguje na takie rzeczy. Czy coś tam dostrzegłeś, czy jednak było ciężko złamać psychicznie tak wielkiego mistrza?
Nic nie dostrzegłem. Zobacz, jak się cieszy. <laughs> Strach, strach. <laughs>
Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. Dziękujemy serdecznie. Patryk Bandura, Bandurski, jeszcze słówko do Tomka. Tomek, ty musisz w końcu skraść serca kibiców. Jutro robota do zrobienia, natomiast no widać, Bandura jest głodny. Jest głodny i trzeba rozpocząć szybko, bo tylko trzy rundy. To nie jest codzienność dla ciebie.
Takie jest nastawienie, na tyle przygotowałem się, szybkie dziewięć minut, szybkie ręce, a są. Nie, nie lubię za dużo, cicho, nie lubię za dużo mówić, a lepiej to zrobić jutro i pokazać. I tak będzie. Kochani, zapraszam i pozdrawiam.
Tomasz Góral Adamek przed galą Fame dwadzieścia jeden. Spokojny, bez emocji, pewny siebie, natomiast on chce jutro udowodnić to wszystko na poziomie w sferze sportowej. To jest main event gali Fame.